Tam dyskusja o metropolii, która kiedyś miała być tym miastem. Niedawno toczyliśmy ją w gronie prezydentów. Co dalej, bo być może będzie zmiana ustawy o metropolii. I, i popytaliśmy inwestorów. No, inwestor woli inwestować w Katowicach niż w Chorzowie, Mysłowicach czy Zabrzu. Jeżeli widać, że Katowice jakby inną prędkością dzisiaj, dzisiaj się rozwijają, przydałaby się taka mądrość no, włodarzy miast, właśnie tych, którzy tworzą metropolię, żeby coś tu zmienić, żeby ci inwestorzy, którzy chcą tu lokować swoje firmy, czy budować mieszkania, czy w ogóle inwestować, mieli przekonanie, że jak inwestują w Chorzowie, Świętochłowicach czy Mysłowicach, to tak jakby inwestowali w Katowicach. Tak mówię w skrócie, ale żeby to była ta jedna, jedna nazwa, jeden brand, jeden, jeden teren.
No ja wiem, ale,
Natomiast no, to nam się do tej pory nie udało.
ale to jest to, o czym